Kofeina. Kofeina jest stymulantem, substancją chemiczną przyspieszającą pracę mózgu i układu nerwowego. Można go znaleźć w kawie, herbacie, napojach gazowanych i napojach energetycznych, które dostarczają miliardom ludzi energii każdego poranka. Dla większości nie jest to tylko napój, to rytuał. Dzień zaczyna się dopiero po pierwszym łyku. Po wypiciu kofeina przedostaje się do krwiobiegu i szybko dociera do mózgu. Tam blokuje substancję chemiczną zwaną adenozyną, która informuje mózg, że jest zmęczony. Kofeina więc nie dodaje ci energii, tylko ukrywa twoje zmęczenie. Twoje neurony zaczynają pracować szybciej, serce bije mocniej i nagle czujesz się bystrzejszy, bardziej żywy. Po dwudziestu do trzydziestu minutach pojawia się szczyt działania. Jesteś skupiony, pełen energii i zmotywowany. Świat wydaje się jaśniejszy, łatwiejszy, bardziej pod kontrolą. To nie jest euforia. To pewność siebie w filiżance. Ale gdy twoje ciało rozkłada kofeinę, adenozyna wraca i dopada cię zjazd. To jasne skupienie przeradza się w rozdrażnienie, nerwowość i natrętną myśl, że może jeszcze jedna kawa to naprawi. Kofeina jest lekko uzależniająca, ale ukrywa się za codzienną rutyną. Z czasem twój mózg się dostosowuje i przestaje wytwarzać tyle naturalnej czujności. Potrzebujesz więcej kofeiny, żeby poczuć się normalnie. Jeśli nagle przestaniesz, odczujesz to. Bóle głowy, zmęczenie i mgłę umysłową. Żartujemy, że bez kawy nie da się żyć, ale to po prostu objawy odstawienia przebrane za kulturę. Prawda jest taka, że kofeina cię nie budzi. Ona po prostu opóźnia twoje zmęczenie na później. Nikotyna. Nikotyna to szybko działający stymulant występujący w tytoniu i e-papierosach. To właśnie ta substancja uzależnia ludzi, a nie sam dym. Wdychana przez dym lub parę w ciągu kilku sekund dociera do mózgu, wywołując wyrzut dopaminy, substancji, która sprawia, że czujesz się spokojny, skupiony i zadowolony. Na początku wydaje się to idealne. Twoje tętno lekko wzrasta, myśli się rozjaśniają, a stres znika. To początek działania, krótki, czysty high, który wydaje się pod kontrolą. Przez kilka minut twój mózg działa sprawniej, ale nikotyna szybko się wypala. Gdy dopamina zanika, spokój zamienia się w napięcie, niepokój i pragnienie kolejnej dawki. To jest zejście i to właśnie ono trzyma ludzi w tym cyklu. Każde zaciągnięcie się daje chwilową ulgę w dyskomforcie wywołanym poprzednim zaciągnięciem. To jest pułapka. Nikotyna tak naprawdę nie powoduje odprężenia, ona tylko łagodzi objawy odstawienia. Twój mózg uczy się, że spokój istnieje tylko pomiędzy zachciankami. Z czasem nikotyna zmienia sposób uwalniania dopaminy przez mózg, co oznacza, że bez niej wszystko wydaje się otępiałe i pozbawione wyrazu. Fizycznie uszkadza płuca, naczynia krwionośne i serce, ale psychicznie jest jeszcze gorzej. Przekonuje cię, że nie możesz sobie bez niego poradzić. Alkohol. Alkohol jest depresantem, co oznacza, że spowalnia pracę mózgu i układu nerwowego. Piją go wszędzie, na przyjęciach, kolacjach, uroczystościach i spotkaniach towarzyskich.
Ludzie piją, żeby się rozluźnić, zapomnieć lub po prostu czuć się częścią grupy. Gdy dostanie się do krwiobiegu, zaczyna zakłócać sposób, w jaki mózg komunikuje się ze sobą. Na początku to jest przyjemne. Początek przynosi ciepło, odprężenie i poczucie pewności siebie. Czujesz się bardziej otwarty, bardziej towarzyski. Twoje myśli cichną, ciało się rozluźnia, a chwila wydaje się lekka. Przez chwilę alkohol wydaje się kluczem do nawiązywania relacji. Potem przychodzi szczyt. Ocena sytuacji zanika, emocje rosną. Mówisz głośniej, śmiejesz się mocniej, może przekraczasz granice, których na trzeźwo byś nie przekroczył. Ciało zaczyna tracić równowagę, koordynacja zawodzi, ale mózg wciąż myśli, że wszystko jest w porządku. To jest złudzenie. Alkohol spowalnia twój mózg, jednocześnie przekonując cię, że nadal masz nad wszystkim kontrolę. W końcu nadchodzi zejście. Zabawa przechodzi w zmęczenie. Ciepło staje się ciężarem. Szum staje się zamazany. Kilka godzin później jesteś odwodniony, masz mdłości i czujesz się otępiały. Następnego ranka twoja chemia mózgu całkowicie się załamuje. Kac. Alkohol uzależnia w cichy, znajomy sposób. Im częściej pijesz, tym bardziej twój mózg oczekuje, że to właśnie alkohol go zrelaksuje. Wkrótce nie pijesz już dla zabawy, ale po to, by poczuć się normalnie. Z czasem uszkadza wątrobę, osłabia serce i osłabia samokontrolę. To substancja chemiczna, która sprawia, że czujesz się żywy, jednocześnie stopniowo przytępiając wszystko, co czyni cię człowiekiem. Konopie indyjskie. Konopie to psychoaktywny narkotyk wytwarzany z rośliny marihuany. Najczęściej jest palona, waporyzowana lub spożywana jako produkt spożywczy. Główną substancją czynną jest T H C, który oddziałuje na układ endokannabinoidowy mózgu, czyli sieć regulującą nastrój, pamięć i percepcję. Kiedy T H C dostaje się do krwiobiegu, szybko dociera do mózgu i wiąże się z receptorami, które normalnie obsługują naturalne substancje chemiczne zwane anandamidami, czyli cząsteczkami pomagającymi poczuć się zrelaksowanym i zrównoważonym. Wtedy pojawia się efekt działania. Czas zwalnia, zmysły się wyostrzają, a wszystko wydaje się trochę zabawniejsze, cieplejsze, bardziej miękkie. W szczytowym momencie konopie mogą zwiększać kreatywność i uspokajać lub, w zależności od dawki i nastawienia, prowadzić do dezorientacji i paranoi. Muzyka brzmi głębiej, kolory wydają się intensywniejsze, a pomysły bardziej doniosłe. To zniekształcenie normalnej rzeczywistości, które jednocześnie wydaje się senne i skupione. Gdy efekt zaczyna ustępować, myśli zwalniają, mowa staje się rozwleczona, a pojawia się zmęczenie. Dla niektórych to łagodne przejście, dla innych jest ciężkie, niczym niewidzialna mgła utrzymująca się do następnego ranka. Konopie są lekko uzależniające, ale głównie psychicznie. Regularne używanie może stępić motywację, zaburzać pamięć krótkotrwałą, a w dużych dawkach wywoływać niepokój lub panikę. Często uważa się, że jest nieszkodliwa, ale w rzeczywistości po cichu zmienia sposób, w jaki mózg nagradza relaks. Kokaina. Kokaina to silny środek pobudzający, wytwarzany z liści koki. Najczęściej wciąga się go nosem w postaci białego proszku, ale można go również palić lub wstrzykiwać. Po przedostaniu się do krwiobiegu zalewa mózg dopaminą, uniemożliwiając jej wchłanianie przez organizm. Nagle twój mózg tonie w bodźcach przyjemności.
Początek jest niemal natychmiastowy. To przypływ euforii, energii i pewności siebie. Serce bije jak oszalałe, źrenice się rozszerzają, a mózg wydaje się naelektryzowany. Każda myśl wydaje się genialna. Każdy ruch wydaje się doskonały. Czujesz się nie do ruszenia. Na szczycie jesteś szybki, skupiony i pełen życia, ale układ nagrody w mózgu już spala swoje paliwo. High jest intensywny, ale krótki. W ciągu kilku minut poziom dopaminy gwałtownie spada i pojawia się zjazd. Pojawia się niepokój, nastrój się pogarsza, a zmęczenie uderza. Pragniesz więcej, byle tylko znów poczuć się normalnie. Kokaina jest silnie uzależniająca. Mózg szybko uczy się łączyć je z przyjemnością, motywacją i kontrolą, ale to iluzja. Każde uderzenie przeprogramowuje cię i sprawia, że potrzebujesz kolejnego. Z czasem uszkadza serce, zwęża naczynia krwionośne i tak bardzo zmienia chemię mózgu, że bez niego radość wydaje się niemożliwa. M D M A. M D M A, lepiej znane jako ecstasy lub molly, to syntetyczny środek pobudzający i halucynogen. Zazwyczaj jest przyjmowane doustnie w formie tabletki lub kapsułki na imprezach lub w klubach. Substancja zalewa twój mózg serotoniną, dopaminą i oksytocyną, trio odpowiedzialnym za szczęście, nagrodę i poczucie więzi. Gdy zaczyna działać, ciepło rozlewa się po twoim ciele. Muzyka brzmi pełniej, światła migoczą, a dotyk wydaje się elektryzujący. Czujesz głęboką więź z przyjaciółmi, nieznajomymi, ze wszystkim wokół. Mózg pracuje na maksymalnej empatii. W szczytowym momencie poziom serotoniny gwałtownie rośnie i świat wydaje się doskonały. Tańczysz przez wiele godzin, rozmawiasz bez przerwy, czujesz się nieskończony. Ale M D M A tak szybko zużywa zapasy serotoniny w mózgu, że już po kilku godzinach zaczyna się zejście. Emocje z ciebie odpływają, zastąpione pustką, smutkiem lub wyczerpaniem. High znika tak nagle, jak się pojawił. Przy częstym używaniu M D M A uszkadza neurony uwalniające serotoninę, przez co naturalne szczęście staje się trudniej osiągalne. Pod względem fizycznym może spowodować przegrzanie organizmu, odwodnienie, a w rzadkich przypadkach niewydolność narządów. Nazywa się to narkotykiem miłości, bo daje poczucie więzi ze wszystkimi, ale kiedy już się kończy, uświadamiasz sobie, że ta więź była chemiczna, a nie prawdziwa, a twój mózg płaci za to cenę. L S D. L S D to halucynogen, substancja chemiczna o działaniu halucynogennym, która całkowicie zmienia sposób, w jaki mózg przetwarza rzeczywistość. Zazwyczaj przyjmuje się go na maleńkich kawałkach papieru umieszczanych na języku, a ilość, którą się spożywa, jest mikroskopijna, mierzona w milionowych częściach grama. Gdy zaczyna działać, L S D wiąże się z receptorami serotoniny, szczególnie z jednym zwanym pięć H T dwa A, który wpływa na postrzeganie i nastrój. Wtedy zaczyna się faza działania. Wzory zaczynają się poruszać, kolory się zmieniają, dźwięki wydają się świecić. To nie jest tak, że widzisz pojawiające się halucynacje.
To tak jakby sama rzeczywistość zaczęła oddychać. W szczytowym momencie, który może trwać godzinami, czas traci znaczenie. Twoje poczucie ja, ta część mózgu, która mówi to ja, rozpuszcza się. Możesz poczuć się połączony z wszechświatem, euforyczny, przerażony albo jedno i drugie jednocześnie. Emocje stają się fizyczne. Muzyka wydaje się żywa. Granice między myślami a doznaniami zacierają się, aż wszystko wydaje się jedną nieprzerwaną falą. Potem następuje zejście, powolne, łagodne, jak powrót z orbity. Rzeczywistość odbudowuje się kawałek po kawałku. Możesz czuć się spokojny, refleksyjny lub wyczerpany emocjonalnie. Niektórzy opisują to jako reset, inni jako ponowne okablowanie. L S D nie uzależnia fizycznie, ale jego działanie jest nieprzewidywalne. Ta sama dawka może być rozkoszą lub koszmarem, w zależności od nastawienia i otoczenia. Może również wywołać retrospekcję i niepokój długo po zakończeniu podróży. L S D otwiera umysł, ale nie zawsze zamyka za sobą drzwi. Ketamina. Ketamina to znieczulający środek dysocjacyjny, pierwotnie opracowany do stosowania w chirurgii. Obecnie w medycynie stosuje się go w małych dawkach w leczeniu depresji. Natomiast w celach rekreacyjnych stosuje się go ze względu na efekty poza ciałem. Wciąga się go nosem w postaci proszku lub wstrzykuje w postaci płynnej. Po dostaniu się do organizmu ketamina blokuje przekaźnik chemiczny zwany glutaminianem, który pomaga mózgowi przetwarzać bodźce sensoryczne i utrzymywać świadomość. Początek nadchodzi szybko. W ciągu kilku minut świat zaczyna wydawać się odległy, przytłumiony, niemal jak we śnie. W szczytowym momencie percepcja całkowicie się odłącza. Możesz mieć wrażenie, że unosisz się nad swoim ciałem albo obserwujesz swoje życie z dystansu. Użytkownicy nazywają to K-hole. Czas przestaje mieć sens. Możesz zobaczyć siebie z zewnątrz lub poczuć, że całkowicie opuściłeś swoje ciało. To nie zawsze jest przyjemne. Dla niektórych to stan spokojny, dla innych przerażający. Gdy faza zejścia się zaczyna, świadomość powoli wraca. Wzrok się wyostrza, mowa wraca do normy, ale świat wciąż wydaje się zamglony. Przez krótki czas możesz czuć się dziwnie spokojny, jakby twoje myśli poruszały się pod wodą. Ketamina nie uzależnia w klasyczny sposób, ale bardzo szybko buduje tolerancję. Intensywne używanie może powodować problemy z pamięcią, uszkodzenia pęcherza i emocjonalne odrętwienie. Może odłączyć cię od bólu, ale także od sensu. To narkotyk, który oddziela ciało od umysłu i czasem już nigdy nie spotykają się w pełni. Opioidy. Opioidy to środki przeciwbólowe pozyskiwane z maku lekarskiego lub wytwarzane syntetycznie w laboratoriach. W medycynie stosuje się je tak jak morfinę czy oksykodon, ale na ulicy występują jako heroina lub fentanyl. Można je połykać, palić, wciągać nosem lub wstrzykiwać, a wszystkie działają w ten sam sposób. Wiążą się z receptorami opioidowymi w mózgu i ciele, blokując ból i wywołując euforię.
Początek działania przynosi ciepło, komfort i ulgę, głęboki, ciężki spokój, który wydaje się samym poczuciem bezpieczeństwa. Ból znika, stres się ulatnia, a twoje ciało się rozluźnia. To nie jest energetyczny high. To jak zanurzenie się w najmiększym kocu na świecie. Na szczycie działania wszystko zwalnia. Oddech staje się płytki, serce bije wolniej, a myśli odpływają. To błogość, ale niebezpiecznie bliska utracie przytomności. Wielu użytkowników goni za tym uczuciem, ale za każdym razem jest ono krótsze, słabsze i trudniejsze do osiągnięcia. Potem nadchodzi zejście i jest brutalne. Lęk, ból mięśni, nudności, poty, bezsenność. Każdy nerw w twoim ciele krzyczy o kolejną dawkę. To jest odstawienie. To nie tylko sprawia, że chcesz więcej, ale czyni życie nie do zniesienia bez tego. Opioidy należą do najbardziej uzależniających substancji, jakie znamy. Przebudowują system przetrwania w mózgu, ucząc go, że narkotyk jest tak samo niezbędny jak powietrze. Z czasem niszczą tolerancję, organy, relacje, wszystko. Ciepło, które dają na początku, jest tym samym ciepłem, które zabierają całej reszcie życia. Metamfetamina. Metamfetamina to silny stymulant, substancja chemiczna, która zalewa mózg dopaminą i adrenaliną, powodując jednoczesne zwiększenie jego potencjału. Najczęściej przyjmuje się go poprzez palenie, połykanie, wciąganie nosem lub wstrzykiwanie, a w ciągu kilku sekund odczuwa się jego działanie niczym błyskawice. Gdy tylko zaczyna się początek, energia eksploduje. Twoje serce zaczyna bić szybciej, umysł się wyostrza, a wszystkie zmysły pracują na najwyższych obrotach. Czujesz się przebudzony, niepowstrzymany, niezwyciężony. Mówisz szybciej, myśli pędzą szybciej niż słowa, a sen wydaje się całkowicie zbędny. Na szczycie doznania przypływ jest czystą intensywnością. Pewność siebie zamienia się w euforię. Motywacja przeradza się w obsesję. Możesz posprzątać cały dom, rozmawiać godzinami albo gonić za celem, który nagle wydaje się przeznaczeniem. Wydaje się, że masz kontrolę, ale twój mózg po prostu spala całą swoją dopaminę naraz. Potem przychodzi zejście i jest brutalne. Energia znika, umysł rozbija się o zmęczenie, depresję i paranoję. Świat wydaje się szary, powolny i pusty, a chemiczny kac może trwać całymi dniami. Metamfetamina jest niezwykle uzależniająca. Każdy high przeprogramowuje twój mózg, by znowu pragnął tego przypływu, jednocześnie niszcząc system, który naturalnie wytwarza przyjemność. Z czasem prowadzi to do poważnej utraty wagi, bezsenności, halucynacji i utraty pamięci. Meta daje ci energię, która wydaje się nieskończona, dopóki nie zorientujesz się, że została skradziona twojemu przyszłemu ja. Psylocybina, lepiej znana jako magiczne grzyby, to halucynogen występujący w niektórych gatunkach grzybów. Spożywa się ją na surowo, parzy jako herbatę lub mieli na kapsułki. Po spożyciu organizm przekształca psylocybinę w psylocynę, która oddziałuje z receptorami serotoniny w mózgu.
Działanie zaczyna się w ciągu pół godziny. Zmysły się wyostrzają, wzory migoczą, a rzeczywistość zaczyna falować. Śmiech przychodzi z łatwością. Muzyka wydaje się żywa. Jesteś świadomy wszystkiego naraz, swojego ciała, oddechu, powietrza wokół siebie. W szczytowym momencie percepcja całkowicie się zmienia. Kolory pulsują, czas się wydłuża, a ty możesz poczuć głęboką więź z naturą, wspomnieniami lub emocjami. Niektórzy opisują to jako oświecenie, inni jako chaos. To tak, jakby twój umysł rozpuszczał się w czymś większym, pięknym lub przytłaczającym, w zależności od tego, co wnosisz do tego doświadczenia. Gdy faza zejścia nadchodzi, myśli się uspokajają. Świat powoli odbudowuje się na nowo. Możesz poczuć spokój, wdzięczność lub emocjonalną otwartość, ale u niektórych pozostawia to zamieszanie lub niepokój, który utrzymuje się przez kilka dni. Psylocybina nie uzależnia fizycznie, ale jest bardzo silna. Może pomóc ludziom przełamać stare schematy albo w nieodpowiednich warunkach wywołać panikę lub psychozę. Grzyby nie pokazują ci niczego nowego, po prostu odsłaniają zasłonę tego, co już jest w twoim umyśle. Benzodiazepina. Benzodiazepiny, zwane też benzodiazepinami, to leki uspokajające przepisywane w celu leczenia lęku, ataków paniki i bezsenności. Zazwyczaj przyjmuje się je w postaci tabletek, a ich działanie polega na zwiększeniu poziomu GABA, substancji chemicznej w mózgu, która spowalnia aktywność i przynosi spokój. Po połknięciu jednej tabletki odczuwa się ulgę. Mięśnie się rozluźniają, myśli wyciszają, a świat przestaje wydawać się tak ostry. Twoje serce zwalnia, ciało się relaksuje, a stres rozwiewa się jak mgła. Na szczycie działania wszystko wydaje się miękkie i odległe. Zmartwienia znikają, czas płynie powoli, a sen przychodzi z łatwością. Ale gdy efekt zaczyna ustępować, senność zamienia się w dezorientację, pamięć zawodzi, a emocje stają się płaskie. Przy częstym stosowaniu mózg zapomina, jak zachować spokój bez leku. Benzodiazepiny są silnie uzależniające, zwłaszcza gdy są używane poza zaleceniami lekarza. Z czasem szybko rozwija się tolerancja, co oznacza, że potrzeba coraz większych dawek, by osiągnąć ten sam spokój. Nagłe odstawienie może wywołać lęk, drżenie, a nawet drgawki, objawy odstawienia, które mogą być niebezpieczne bez pomocy medycznej. Wyciszają umysł, ale cisza potrafi uzależniać. Niebezpieczeństwo nie tkwi w spokoju, który przynoszą, lecz w tym, jak łatwo przekonują cię, że nie możesz bez niego żyć.